Cześć, z tej strony niebieska Folendka. Wszystko mam niebieskie. Mam dwie gumki na głowie. Nie wiem, po co ta druga, ale jest.
Jeszcze spinkę chcę pokazać, a ty się... O, proszę.
Okay.
Okej. I gdzie jesteś, niebieska Folendko?
I mam słodziaczka. O. I mam takie. I mam takie. Tutaj jest kamerzysta, <laughs> który trzyma moją kurtkę.
Niebieską.
I kamerzystka z niebieską maską.
Nie pokażę.
Kamerzystka tylko dlatego, bo trzeba ich jakoś rozpoznawać. Tak to kamerzysta 1, kamerzysta 2, kamerzysta 1, kamerzysta 2. Nie będzie. <laughs> Kamerzysta 1 jest tutaj i trzyma kamerę, a kamerzysta 2 stoi tam obok.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w parku A kogoś tam.
Czyli?
Nie pamiętam kogo.
Aleksandry.
Nie będzie.
Tutaj są prace jakieś renowacyjno-konserwacyjno.
A tutaj jest słodziak w czapce.
Mhm. Dobra, idziemy sprawdzić, czy wszystko tutaj rozjechali tak jak...
Słodziak. Nie, bo tutaj istnieje coś takiego jak plac zabaw. Jaki schowek.
Ale chodźmy najpierw zobaczmy tylko park dookoła.
No dobrze, to idę ze słodziaczkiem w rączce.
To może weźmiesz tę kamerkę? Przełączysz na siebie?
Czekajcie. Słodziaczek jest niebieski. Więc może na mnie iść. Okay.
Jaki był taki most? Ojej, a tam jaki elegancki.
Oh my god.
Ile mostów? O, dawniej był taki mostek i taki mostek.
Jakby... Czekajcie.
A to?
Widzicie daleko ten most? Tam jest taki. Mam nadzieję, że coś widać. Tam jest taki.
No, ten jest taki sam jak tamten.
No, to jest taki sam. Możemy już wracać. To już nie jest park, nie mogę tam chodzić bez maski.
Dobra, ale patrzcie, jakie tutaj pole ryżowe się zrobiło.
Ho, ho, ho. Posuń się, kamerzysta jeden. O, pole ryżowe. Lecimy!
A tutaj jest taki Ania z Żonego Wzgórza by powiedziała, że drzewa biorą ślub.
O, nie wiem czemu, ale bardzo lubię się ubierać kolorystycznie. Kiedyś był szary odcinek, teraz jest niebieski odcinek. Ciekawe. Kiedyś będzie koci odcinek. O.
O, to będzie
Czemu mnie wyprzedzają kamerzyści?
Aha, kamerzysta 2, co ty masz do gadania w sprawie kamerowania? Słodziaczek. O, słodziaczek. O, pięknie. Było go widać, mnie chyba nie widać. O hej, już mnie widać. O, ładnie, ładnie. Nie widać mnie znowu. Okej, już mnie po części widać. Będzie dobrze. Znowu chodzimy po błocie. Znowu jak coś, to macie dowody na wszystko. Ej, a jak woleliście tak w ogóle żyć? Przez internet czy normalnie? Ja wolę normalnie. I przez to wszystko już chcę wrócić do szkoły. Wow. Normalnie to się chyba nie chce chodzić do szkoły, a ja chcę chodzić do szkoły. Czekaj. Może mi ktoś przyjąć słodziaczka? Słodziaczek chyba. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. To gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Nie wiem, gdzie masz chęć.
Gdzie wy chcecie?
Na karuzelę chcesz?
Którą? Są dwie.
No to na trzymadłem.
Ale ona jest nudniejsza.
No to na to bez trzymadła.
Ale ona jest trudniejsza.
To na pewno.
To chodź na tą z trzymadłem, a potem bez. Czekaj. Bo według mnie to trzymadło to tak naprawdę jest dziura do siedzenia. Hej, jesteśmy na kręceniu. I ja się nie kręcę, nie wiem czemu. Kamerzysta 2? Kamerzysta 2.
Co, mam się kręcić?
Tak, jakby zatrzymać mnie trzeba było tylko po to, żebym powiedziała hej. Hejka.
Czyli o co ci dzisiaj chodziło, jak powiedziałaś, że chcesz iść kręcić?
Że co?
Że idziemy kręcić.
Nigdy tego nie powiedziałam.
Mi to powiedziałaś, jak wróciłyśmy do domu.
Co? No. Oh my god. O, kręci mi się w główce. Ja wolę kręciołka w parku i kogoś tam, który teraz strasznie skrzypi, ale kiedyś był fajny. I lubię beczki. Lubię beczki. Może kiedyś zobaczycie beczkę. Na moim filmiku w sensie, bo nie znam nikogo, kto by nigdy nie widział beczki. Okej, zmieniam kręcenie się.
A tak w ogóle to dawno nie było oprowadzeń po. A to było dziwne coś do kręcenia się z dziurą w środku, z której nie umiem wychodzić. No utknęłam. Ja tu utkłam. Jak mam stąd zejść? Kamerzysta 2.
Rzucę cię.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, dasz radę.
To będzie śmierć na miejscu. Nie no, z tamtego bardzo...
To sobie opowiedz może o tych smoczych elementach.
Dwa, za chwilę. Tylko stamtąd bardzo łatwo spaść.
To niebieskie oczy oddaj.
Mam zielone. A nie, sobie mam czasem niebieskie, czasem zielone. Chodźcie, chodźcie. A nie, to jestem wypuszczona. Dobra, i tak nie spadnę. Przyznam, jestem całkiem niezła w spadaniu z tego. Bo to wiecie, jest po skosie. I to się tak kręci, że tutaj jest niżej, tutaj jest wyżej.
Mhm. No właśnie o to chodzi.
No tak, ale tego nie może nie widać na kamerze. Ty myślisz, że to wszystko tak ładnie widać na kamerze?
Widać na kamerze.
I! Ech, co w piasku. No, ja przecież tak siedzę, że zaraz spadnę na łeb. Ja tak siedzę, że kucam. Patrz. Bez tego nie ma zabawy. To się nie trzymam. Hejka kamera. Hej ludziska. Czy ktoś coś może powiedzieć?
Nie.
Czyli ma zostać cisza do końca odcinka?
<laughs> Ty gadaj.
A pamiętacie o żarcik z poprzedniego odcinka o dwóch szczytach jakiejś tam góry, którego Folendka nie zrozumiała?
Kilimandżaro. Kilimandżaro.
Nie będzie. A tak w ogóle to ja... Czekajcie, bo odjeżdżam. Mam zamiar zrobić odcinek, w którym będę cały czas odjeżdżam. Mówić po angielsku, ale będą polskie napisy. Zdążyłam powiedzieć.
Brawo.
Hej! Jeżeli ktoś ma pomysł na jakiś fajny challenge, bo ja bardzo lubię challenge, więc jak ktoś ma pomysł na jakiś fajny challenge, to możecie pisać w komentarzach, które chyba działają.
Czasem.
Wiesz, jak ciebie fatalnie będzie słychać na nagraniu?
Wiem.
To mów tak, żeby cię było słychać na nagraniu.
Zastanowię się.
Możesz mu zrobić napisy.
Właśnie.
Po polsku.
Ale to zajmie pół godziny montażu więcej. Albo więcej, nawet godzinę. Kręci mi.
<laughs>
Uju! <laughs> Bez ryzyka nie ma zabawy. Jak ktoś jest ciekawym, skąd pochodzi słodziak, to na końcu filmiku się dowiecie.
Mhm.
Zostańcie do końca.
No, kończymy.
Tak, na pewno. No.
No. No.
No.
No.
Pokazaliśmy dwa sprzęty.
No.
I już kończymy?
No.
Po jakiemu ty mówisz?
Nie wiem.
Po polsku czy angielsku? Bo to ma bardzo duże znaczenie. Wiesz, że jesteś nagrywany?
Nie wiem. Nie wiem.
Twoja twarz? Teraz będziesz zawsze rozpoznawalny. Jako kamerzysta dwa folendki.
Proszę.
Folendka jest taka bogata, że ma dwóch kamerzystów.
<laughs> Tylko że im nic nie płaci. Jak to większość miliarderów. Na wyzysku się dorabia.
Ej, tak w ogóle to Folendka teraz będzie sobie żartować. Wcale, że ci kamerzyści to nie jej rodzice. I wcale nie nagrywa na YT, bo jej się nudzi. I wcale, że nie... I nagrywała przez całe 100 lat, tylko po to, żeby dzisiaj wrzucić ten odcinek. Wcale nie? I nagrywam bardzo często i regularnie.
No, raz na porę roku.
No. Czyli 4 filmy na miesiąc. Na rok. Czyli ten i jeszcze jeden będę mogła nagrać w tym roku. Tak na to patrząc.
Ale fajowo.
Teraz Folendka nie żartuje. Postaram się nagrywać częściej i montować też i wrzucać. Czyli powiedziałam wyrzucać czy wrzucać?
Wrzucać.
A ty kręcia.
Folendka jeszcze nie spadła nawet. <laughs> Kłamstwo, spadła. I jeszcze Folendka ma piasek w bucie. I jak coś, to Folendka zmieni serię na 40 subskrypcji. Jeszcze tylko 5. I będzie nowa seria. I Folendka przestanie łazić jak biedak po placach zabaw i robić jakieś filmiki z parków.
Nie subskrybujcie, bo tylko dla filmików Folendkę można wyciągnąć z domu. Nie subskrybujcie, nie subskrybujcie. I tak to wytnie.
A kiedy ja powiedziałam, że to będą stacjonarne filmiki? Właśnie nigdy. Folendka po prostu przestanie chodzić jak biedak po placach zabaw.
Folendka?
Czy Folendka może iść na inny element?
Po jednym kręćku. Kręcnij.
Tu się suń.
O ja cię.
Dobra, Folendka, bierz teraz kamerę.
Dzień dobry, do widzenia. Znaczy widzimy się zaraz, jak zmienię miejsce kamery. Hej. Nawet nie wiem do końca, gdzie idę, ale idę. A tak w ogóle to jedna osoba w naszej klasie przez internet zawsze ma tak kamerkę, że tak tylko ją widać. No ta osoba zawsze tak ma. I to się nie rozumiem, ale okej.
Mogę się kręcić, jak przez tu przechodzisz.
Okej. Gini małpa. Tak, Folendka to straju.
Folendka utknęła. Folendka tam nie wyjdzie. Czemu mówię o sobie w trzeciej osobie? Nie wiem, co tu się stało, że tutaj jest taka pustka, ale okej. Nie, tak się nie da. Niech ktoś porozmawia z Folendką.
Folendko?
Tak?
Może wrócimy już do domu?
Nie, chodź, chodź.
Tędy? No to wskakuj. Tu. Czekaj.
Walnęłam się we włosy.
O.
No bo tu jest
Majeczka. Majunia.
Jakby to jest przekaz do tylko jednej osoby, nie wiem, czy to ogląda, ale jeżeli to oglądasz, to do mnie napisz. Pamiętasz, jak się tu bawiłyśmy w zbieranie tych na potwora? Pa. Słodziak! O, tu jeszcze leżą łupki!
O, to ślady po nas.
Tak!
No już. Ustąpili.
Gdzie idziemy, kamerzyści?
Haha. Huśtawki są teraz wolne.
Nie do domu. Portowałam.
Ej, no kamerzysta 2 uciekł.
No wiesz, nawet twoja ekipa musi mieć jakieś przerwy.
Ale ja nie pozwoliłam.
Zwłaszcza, że ty nie płacisz nam nic.
Ale nie pozwoliłam.
Do... Jak powiem...
Zapłacę.
Ja... Co?
Zapłacę.
Kiedy?
Nigdy.
Zobowiąż się, no właśnie.
No dobra, zapłacę po nagrywaniu dzisiaj.
Ile?
2.
Dwa co?
Zobaczysz.
<laughs> Dwa zobaczysz. 2 grosze?
Mogę ci nawet teraz dać.
Nie, dziękuję.
Raz. 2 kopy.
I wyłączamy i kasujemy kanał.
Nie, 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 nie wyłączamy. Nie, nie, nie.
Liczę do 3. Jeśli ktoś mnie nie powstrzyma jakąś...
100 tysięcy M Monopoly.
To nie, dziękuję. To wyłączam i kasuję.
Ale nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dam ci 100 tysięcy kopnięć. Dam ci piasku, znaczy dam ci 100 tysięcy, 100 tysięcy sekundy dla siebie. To nie wyłączę chociaż.
No, nie wyłączam. Czy ja jestem okrutna?
Tak.
Tak, bardzo.
Czasami jesteś.
No najbardziej na świecie.
Na przykład jak mówiłaś, że wyłączysz.
Mhm. To dlatego, że chciałaś nas wyzyskiwać.
Wcale nie.
Wyglądasz, jakbyś chciała kopnąć widzów, jak się mocno rozbujasz. Folendka! Co to by było w 3D?
Dobra, nie powieszę się. Idziemy do domu pająka.
Dobra. Zapomniałam, jak to się nazywało.
Tędy się tak wchodzi, że tak się rzuca. Ale już jestem za wysoka. I tutaj sobie latają zawsze muszki. A tutaj mieszka zły pająk i chce je zjeść.
No, jak jest z kim się bawić, nie?
Ja z kim się bawić? Są tutaj tylko dwie osoby, z którymi jestem w stanie się bawić.
Ech, nie wiem, nie wiem.
A ja wiem.
Mhm. Fajny mops.
Ale przyznaję, że są tutaj dwie osoby, z którymi jestem w stanie się bawić.
No.
Kamerzyści.
Ale nie będę się dzisiaj w to bawić.
Łe. Ale musimy wytłumaczyć widzom, jak to wygląda.
No, ja dziękuję. Nie piszę się na to. Jak miałam się nic nie odzywać, ja się odzywam.
No ale...
Jeszcze została nam siłownia. Nie mam naprawdę siły dzisiaj na to.
Ale siłownia się nie liczy, bo to nie dla dzieci.
Tak, już nieraz ćwiczyłaś na niej.
A ja nie byłam dzieckiem.
Jeszcze powiedziałam imię twoje.
No, wytnę to.
Wytniesz to.
Jestem Folendka. Nie mam imienia innego niż Folendka.
Dobra, Folendko. Coś tu jeszcze robisz? Czy idziemy dalej?
Ja umiem bawić tutaj. Zrobić pająka i muchy. Jedna hundka. Tylko jedna.
No już nie.
Łe, dobrze. Na następnym nagraniu w tym oto parku będziemy to robić. Obiecuję.
Nie będzie więcej nagrań z tego parku.
No, nie obiecuję, ale postaram się obiecać.
Nie wyjdziesz. O. Utkniesz. Pająk jest za wielki. O, wyszedł. Dobra. Stop.
Nie, tylko przybiłam piątkę. Za kebabem.
Okej. Dobra, Foli. Powiedz o tym słodziaku
Tego jeszcze rzeczy nie pokazaliśmy.
i skończymy filmik. Której?
Dwóch nawet.
Jakich?
Tam i tam.
No dobra, to bierz.
Tam. Chodźmy.
Teraz ty.
I specjalne pozdrowienia dla mojej koleżanki, o której mówiłam tam o. I dla babci, która zrobiła te wszystkie fajne rzeczy. Pa! A na przykład tego słodziaczka. Pa!